Nie wiem, jakby też mi też jest to obojętne, nie? Bo ja myślę, że to nie jest już taki, te, taki case, <clears throat> chyba że wy tak nadal myślicie, nie? Że, że ludzie, co krzyczą na tych freak fightach i że będzie bitka, kurwa, i że się będą zabijać, to oni rzeczywiście to będą robić, bo jakby to się nie dzieje już nigdy na tych freak fightach, nie? Dawno chyba nie było takiej walki, gdzie były jakieś duże oczekiwania po jakiejś konferencji, czy po jakichś wywiadach, po face to face'ach, czy innych wystąpieniach publicznych i potem ziściły się te wszystkie huczne zapowiedzi w, w oktagonie.
Paradoksalnie im mniej mówią, tym bardziej brutalne walki dają.
Wiesz co, par- paradoksalnie dobrze się biją ludzie, którzy się dobrze biją.
Zazwyczaj.
Jak ktoś się dobrze bije, to zazwyczaj mało mówi. To mniej więcej coś takiego jest.
Znaczy nie, tutaj nawet nie chodzi o to, że ktoś się dobrze bije, czy się źle, źle bije, bardziej chodzi o to, jakie rezultaty z tego płyną.
Kto, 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 to oglądałeś tą galę całą?
Yy, no, oglądałem.
Kto, kto się ten, kto twoim zdaniem się dobrze bił dzisiaj?
Znaczy nie wiem, bo tak oglądałem tak bez tego. Bez większego...
Czyli oglądałeś, ale się nie cieszyłeś, tak?
No tak bardziej, że sobie leciało po prostu.
<laughs>
Ale kto się dobrze bije? Yy...
O, piszą ludzie, buła i rekordzista. No i... i
No nie, rekordzista zajebiście, no to prawda.
Okej, no to buła i rekordzista, no to, no to widzisz, dobrze się bili, czy oni coś powiedzieli na tej konferencji?
Rekordzista bardzo dobry.
No nie. No i tak to właśnie jest. Nigdy od, od w kurwę czasu nie dzieje się tak, że, że jest jakiś dym i potem w klatce jest fajnie. A już królem, a już królem zadym bez pokrycia w oktagonie jest... O kurwa, kilku bym tu znalazł.
No tak.
No ale na przykład Amadeusz, nie?
To trochę cringe przez ciebie seksy stał się shadowboxing.
On show robi niesamowite, a potem, a potem nie ma tych wszystkich, wiesz, zabójstw, o, o których mówi, nie?
Kuba przesyła dziesięć złotych. Icon M M A nie powstało, bo wycofał się inwestor. Były głosy, że ten inwestor spotkał się z ludźmi z innej federacji i potem się wycofał.
No tak ze wszystkimi jest.
Na Icon miała być walka Mariusza Wacha i nagle teraz Clout ogłasza Wacha jako nową twarz.
Poczekaj.
Dobra, ty, ty grasz ze mną czy, czy nie?
Ja muszę to, muszę to przeczytać. Ta, za minutę się zaloguję. Nie denerwuj się. Odpowiem na donatach.
Stary, tylko pytanie, już się uspokój.
<clears throat> Icon M M A nie powstało, bo wycofał się inwestor. Były głosy, że ten inwestor spotkał się z ludźmi z innej federacji i potem się wycofał.
No to prawda.
Na Icon miała być walka Mariusza Wacha i nagle teraz Clout ogłasza Wacha jako nową twarz. Dobra, to ja ci powiem tak, no ogólnie z Icon
To trochę cringe.
O, Wituchna, dzięki za dyszkę.
Wituchna przesyła dziesięć złotych. Bilecik i przypominam, że Norman dużo dymi.
Norman dużo dymi. Okej, okej. Norman to jest antyteza po prostu chyba tych yy, ziomów, co dużo mówią i nic nie robią. A bo on dużo robi i dużo mówi. To tak. I, tylko że on jeszcze nie jest pato, nie? Bo on, on jest takim, on jest takim szyderczym, sarkastycznym Irlandczykiem. Ja go właśnie bardzo lubię. Bo on nigdy...
No i śmieszkiem po prostu.
Ta, on nigdy nie przegina pały, on... I on tak...
No, że no zależy, no pierdolnięcie komuś klapkiem to jest znieważające dla większości tego środowiska.
No, no ale dobra, ale wiesz, ale nie mówi, że czyjaś dziewczyna, kurwa, coś tam, nie?
No tak, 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 no i robi, robi to mimo wszystko ze smakiem, no nie można mu zarzucić braku, braku smaku w tym wszystkim. Pierdolnięcie kogoś klapkiem jest znieważające, ale to nie jest kurwa krzywdzące jednocześnie, nie?
Masz rację. No i... <clears throat> No to ogólnie za tym ikonem, ja dosta- ogólnie chyba też mogę powiedzieć, ja dostałem ofertę z tego ikona na, na tydzień zanim się ta gala wyjebała. I te wszystkie takie doniesienia, co jakieś tam ludzie publikowali z jakiegoś fanpage'a, który był w Icon fanpage, tam jakieś kur, takie w kurwę krzywe grafiki były, że na przykład na, na stula z wachem.
No ale to, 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 ale to, no ale to nie było oficjalne konto, nie?
No nie było to oficjalne konto, a najlepsze jest to, że oni podawali jakby dobre informacje.
Ale nie wszystkie dobre, bo na przykład ja między innymi się na tej kalcie też znalazłem, a ja nie byłem podpisany.
Aha, okej.
Ja odmówiłem współpracy. Owszem, dostałem współpracę, owszem, rozmawiałem na jej temat, stawkę wynegocjowałem. Nie ukrywam nawet, że stawka, którą Icon mi zaproponowała, była bardzo wysoka, ale finalnie gdzieś tam zdecydowałem się mimo wszystko nie podpisywać kontraktu z nimi, więc musieli wiedzieć o tym, że rozmowę jakieś toczyliśmy, natomiast no de facto do kontraktu, podpisania kontraktu nigdy nie doszło i poszła odmowa.
Paula przesyła dziewiętnaście złotych i pięćdziesiąt groszy.
Tak. Następną... Ja dostałem, ja dostałem ofertę. Kurwa, bym wam nawet powiedział w jaki dzień, bo pamiętam, że jechałem kupić Sandrze kebaba. <laughs> No to nie wiem, musiałbym kurwa popatrzeć. Dostałem ofertę odnośnie, odnośnie walki tam i oferowali mi grubo ponad milion złotych. A ja nie byłem odnośnie tego przekonany. Pomimo, że pieniądze było, były dużo wyższe niż kiedykolwiek, gdziekolwiek indziej. Tam ogólnie za tym stał, stoi firma, która, czy tam stała firma, która ma bukmachera i kasyna w Polsce. Ja rozmawiałem, ja rozmawiałem z, z jedną osobą.
Znaczy, mają, mają dużo więcej rzeczy, jakieś tam medialne dział- działalności też mają, ale no najbardziej dochodowe, jak nie mam, to była właśnie bukmacherka i, i bety, nie?
Okej. Ja rozmawiałem z jedną osobą Z wieruszką freakfightową w Polsce. Z, osob- z wieruszką, stary.
Kim? To, to znaczy wieruszka, nie do tego słowa.
Jakby z, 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 ze szczytem, z zarządem.
Kurde, ale ty, ty masz takie kurwa ciężkie, jakim ty językiem operujesz?
No, no tak.
Aż ciężko uwierzyć, że ty w Hiszpanii mieszkałeś, no ma masakra, no mów dalej.
No ale to wierchuszka jest jednak, stary. <laughs>
<laughs> No i kurwa wszystko. <laughs>
O, o. <laughs>
No i miało być mądrze, wyszło jak zawsze.
O, ty chyba pochodzisz z lat dziewięćdziesiątych, tak. Dobra, no i ta osoba mi powiedziała, że jakby pomysłem, że oni dlatego dużo pieniędzy na to, na to chcieli położyć, bo oni nie zami- jakby ich pomysłem nie było stricte za- zarabianie z gali. Tylko tam całe clue na tym polegało, że oni byli w stanie za- jakby wydać całe pieniądze, które przyszły z gali, więc bo oni chcieli właśnie zarabiać na zakładach bukmacherskich. I tam posiłkowali się jakimiś danymi, że tam, nie wiem, powiedzmy, yy, no nie pamiętam do końca tych danych, ale, ale na trzydzieści pięć gal, na trzydzieści pięć gal freak fightowych bukmacher traci na co, co siódmej, co dziesiątej.
Dobra, jak już, jak już mówimy...
Bo to nie jest też tak, bo to też nie jest tak, bo to też nie jest tak, że, że bukmacher zawsze wygrywa, bo jeśli się źle ułożą, źle ułożą się sekwencje, e, sekwencje walk, to bukmacher może stracić na jakimś evencie.
Tak, właśnie, tak, tak, dokładnie. Dzięki ciągle za mówienie.
Ale z racji tego, że freak fighty są bardzo i to bardzo, tak,
Freak fighty są na tyle nieprzewidywalne, że na freak fightach podobno bukmacher zawsze zarabia, albo za, zazwyczaj zarabia i zarabia dużo.
prawie, za, prawie zawsze, no. I zarabia dużo i oni chcieli po prostu wszystko, co zarobią jakby z, z gali, dawać w kartę, od razu pompować, bo nie było, bo nie było te, tego parcia, że to musi zarobić, nie?
I przecież nawet...
Na przykład wiesz, to, że Fame wyda piętnaście milionów na, na, na galę, to fajnie jakby zarobili przynajmniej dwadzieścia, wiesz, żeby i Boxdel do łapy dostał, i Wojtek dostał, i dostał tamten z tamtym i owantem, nie? Każdy tam musi y, hajsik sobie zarobić, a tutaj nie było tej, a tutaj dlatego jakby dysponowali mega dużym budżetem, bo oni nie planowali na tym zarabiać, tylko na jakby za pośrednictwem tych zakładów bukmacherskich, ale po, ponoć się wycofali.
No tak. Ale jak już rozmawiamy o różnych ciekawostkach, to faktem jest, ja nie wiem, kto, kto był twoim donatorem, który zadał to pytanie, ale faktem jest, bo zarówno ty, jak i ja takie informacje posiadamy i są potwierdzone, że sponsor właśnie miał spotkanie z jedną z federacji freak fightowych i faktycznie po tym spotkaniu nagle projekt się wycofał.
No.
Więc jest to troszeczkę podejrzane. Niemniej ja bym nie łączył tutaj kropek na zasadzie Klaus chciał Wacha, bo po prostu Wach, Wach był już wolnym zawodnikiem, więc stwierdzili, hej, weźmiemy go.
Dead Ziozyniak.
Natomiast faktycznie gdzieś tam do takiego spotkania doszło. No biznes jest biznes, to nie jest nic nielegalnego, ale gdzieś tam...
Nie no, po prostu wiesz, po, Kurwa, to jest ten sam moment, w którym, w którym wyłączyli High League i Fame wziął Kubę Nowaczkiewicza. Wiesz, to...
No tak, tak, no, no dokładnie tak, więc ja bym w ten sposób kropek nie łączył, ale ktokolwiek, ktokolwiek to napisał, jest albo doinformowany, albo d- d- dobrym tropem poszedł, no bo faktycznie takie spotkanie się odbyło.
Czy Josefa Bratana i Alberto. Odbyło. A ja usłyszałem, ja ci powiem od kogo zresztą.
Y, Tak, o to trzeba powiedzieć, że akurat Lexi zaskoczyła. Ja powiem wam szczerze, że Lexi się super pokazała. Y, Marta Linkiewicz to jest mega wysoki poziom i widać, że w, ich, w jej uderzeniach już widać ten luz, widać, widać to doświadczenie, a Lexi tutaj naprawdę twarda, twarda była i ładnie się biła.
To prawda, tak. Tak, tak, tak. Dokładnie tak. W kurwę, w kurwę szacun, tyle powiem, nie?